Wyobraź sobie, że jesteś 25-letnią kobietą i ważysz 70 kg. Twoje zapotrzebowanie to około 2100 kalorii. A teraz pomyśl, że jesteś 45-letnią kobietą z tą samą wagą i twoje zapotrzebowanie to tylko 170 kalorii mniej. Ale różnice występują, bo jak byłaś młoda, byłaś o wiele aktywniejsza fizycznie. Tylko kto powiedział, że teraz nie możesz uprawiać aktywności fizycznej? Jak byłaś młoda, to musiałaś posłuchać rodziców i zjeść śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek i kolację. Kto powiedział, że w tej chwili musisz rozpoczynać dzień od kawy, a pierwszy posiłek jeść o 13, a największy posiłek jeść o 19 albo o 20? Jak byłaś mała, rodzice kontrolowali, ile słodyczy zjadasz dziennie. Mówili, że nie powinnaś jeść ich codziennie, mówili, że nie powinnaś pić słodkich soków. Kto powiedział, że dzisiaj 90% twojego pożywienia to ma być jakiś ekwiwalent cukru lub słodyczy? Także jak sama widzisz lub jak sam widzisz, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia wieku, ale wielu innych rzeczy, które w większości robimy sobie sami.